Witam wszystkich serdecznie, moi drodzy. Jutro Środa Popielcowa. Rozpoczynamy czas wielkopostnego trudu, wielkopostnego wysiłku. Moi drodzy, do modlitwy proponuję fragment. Pierwsze wersety pierwszego jutrzejszego czytania z Księgi Joela. Posłuchajmy tych słów. Duchu Święty, oświecaj nas, prowadź, Maryjo, wspomagaj. Z Księgi Joela. Tak mówi Pan. Nawróćcie się do mnie całym swym sercem przez post i płacz i lament. Rozdzierajcie jednak serca wasze, a nie szaty. Nawróćcie się do Pana Boga naszego. Cały fragment jest, moi drodzy, dłuższy, ale ja pragnę skoncentrować się w naszym wprowadzeniu na tych wersetach. Moi drodzy, w życiu nie wystarczy iść drogą. Ważne też jest, aby iść drogą właściwą i we właściwym kierunku, a tym samym ostatecznie osiągnąć cel naszej wędrówki. Prorok Joel w tych początkowych wersetach podpowiada nam, jaki powinien być kierunek naszej wędrówki w czasie Wielkiego Postu. Podpowiada, że nasze wysiłki wielkopostne, ostatecznie nawrócenie serca mają nas prowadzić ku Panu Bogu. To ma być czas, czy to umocnienia z Nim relacji, więzi, czy jej naprawienia, jeśli została z naszej winy zepsuta. Jutro w modlitwie więc chcemy pytać, czy chcę pytać, czy podejmując trud wielkopostnej drogi, o tym pamiętam, czy pragnę nawracać się ku Panu Bogu, czy nie tylko z racji Wielkiego Postu zależy mi na więcej niż poprawnej relacji z Panem Bogiem. Zależy mi na zażyłej relacji, zażyłej więzi z moim Panem i Zbawicielem.
Prorok Joel przypomina też, że trud wielkopostny ma zaczynać się od serca. To serce jest pierwszoplanową areną naszych wielkopostnych zmagań. Rozedrzeć serce, moi drodzy, pod ścisłym nadzorem Pana Boga. Gdy będziemy to robić na własną rękę, możemy siebie bardzo skrzywdzić. Rozedrzeć, aby On mógł w tym sercu uleczyć chore miejsca, usunąć to, co to serce czyni obolałym, niezdolnym do miłości, a następnie pozwolić, aby to On mocą swojej łaski to rozdarte, ale już uleczone serce scalił, by mogło bardziej kochać. Prorok Joel ostrzega czy przestrzega, aby nie przeżywać postu na tym tylko zewnętrznym poziomie. Mówi, serce rozdzierajcie, nie szat. Ten zewnętrzny poziom bowiem grozi tym, że człowiek nie tyle szukałby Pana Boga, ale szukałby uznania u ludzi. Podejmowałby wysiłki te zewnętrzne po to, aby ludzie go widzieli, chwalili, docenili, zauważyli. To byłaby nieraz taka wielka żebranina o trochę zachwytu ze strony innych, o jakieś oklaski, czy też słowa podziwu i uznania. A przecież nie o to chodzi w wielkopostnej drodze. My chcemy podobać się temu, który widzi w ukryciu. My chcemy z Nim, z Bogiem odnowić naszą życiową relację. Czy pamiętam, chcę jutro pytać, podejmując trud wielkopostny, że to nie jest sztuka teatralna do odegrania, ale to jest moje życie, które przeżywam, które przeżyć chcę jak najlepiej. Czy zdaję sobie sprawę, że ta sztuka, jaką jest moje życie, skończy się z chwilą śmierci. Wtedy będę mógł zejść ze sceny. I że recenzentem tej sztuki, mojego życia, będzie sam Bóg. Czy mając tę świadomość, chcę przeżywać czas Wielkiego Postu przede wszystkim na poziomie serca. I na końcu chcemy pytać, no dobrze, a co z tymi szatami?
Czy mamy je rozdzierać, czy nie? Myślę, że czas Wielkiego Postu, wielkopostnego wysiłku wymaga, aby zaangażować także to, co zewnętrzne, te przysłowiowe szaty. Zaangażować swoje nogi, ręce, usta, oczy, a nawet żołądek, który jest z jednej strony wewnętrzny, ale poprzez przełyk i usta dotyka tego, co zewnętrzne. Te rzeczy zewnętrzne mają wspierać to, co się będzie dokonywało w naszym sercu. Wspierać, a nie temu procesowi przemiany serca przeszkadzać, czy ten proces przemiany serca utrudniać. Chcemy przyjrzeć się. Być może moje nogi potrzebują więcej ruchu. I czas Wielkiego Postu będzie doskonałą okazją, aby sobie trochę więcej, dłużej pospacerować. A moje zaś oczy potrzebują, aby ograniczyć im gapienie się bezmyślnie godzinami w ekran komputera czy też telewizora. A moje uszy tak marzą o ciszy. Codziennie tyle hałasu, tyle niepotrzebnych dźwięków do nich dociera, że mają już tego dość. A moje usta ucieszyłyby się, gdyby pojawiało się tam coraz mniej albo w ogóle coraz mniej wulgaryzmów czy słów, które ranią, które krzywdzą. Pomyślę jutro na modlitwie, jak mogę zaangażować w przemianę serca także to, co we mnie zewnętrzne. Tak, aby między sercem a tym, co zewnętrzne, panowała harmonia, współpraca. Aby to był wysiłek całego człowieka. I serca, i także tego, poprzez co wyrażam się codziennie na zewnątrz. Przemieniać więc chcę i serce, ale też umiejętnie rozdzierać szat, oby to tylko pomagało mi w powrocie, w nawróceniu do Pana Boga. Moi kochani, w dalszej części znajdziecie zapewne jeszcze wiele innych inspiracji, a choćby tę, że prorok wzywa do wysiłku wielkopostnego cały naród, wszystkie stany, wszystkich. Tu jest pokusa, na którą musimy uważać, aby sobie nie powiedzieć, no dobrze, to niech oni się tam wielkopostnie przemieniają, a ja sobie na razie odpuszczę, poczekam na następny rok.
Aby się nie zasłaniać innymi, tylko wejść w ten wielkopostny wysiłek całego Kościoła. To są moje propozycje, moi kochani, życzę, aby to był piękny czas drogi z Jezusem cierpiącym, ale z Jezusem, który prowadzi ku chwale zmartwychwstania. Niech dobry Pan wam błogosławi na ten piękny czas i umacnia. Szczęść Boże.